Mnóstwo rzeczy fajnych, mnóstwo rzeczy dziwnych. I właśnie w tym jest cała magia Targówka, że on jest taki nieprzewidywalny. Inny niż każda dzielnica. Tam na przykład na takim Mokotowie możemy przewidzieć, co się będzie działo, dresy mówią dzień dobry, a tu czegoś takiego nie ma.
Dobry.
To Bródno w niczym nie przypomina tego Bródna sprzed 40 lat paru. To były domki, malutkie domki, biedne domki, żadne wille, ogródków sporo. No trzymaj się, córcia, bo mam auto.
Dziękuję bardzo.
Pamiętam, jak tutaj w tym miejscu właśnie gdzie idziemy, to pasły się krowki, żyto sobie rosło. No zresztą widać po tych owocowych drzewach, że tu sady były.
No, ale to były zupełnie inne czasy, także nie ma porównania.
Nie, generalnie jest super na Targówku. Bloki, piwo, woda, narkotyki.
Żyjemy, bo nie mamy innego wyjścia.
Nie, nieprawda, bardzo dobrze. Lepiej jak w Śródmieściu.
W Śródmieściu bym nie chciała mieszkać. Za żadne pieniądze. Nawet gdyby czynsz wynosił 100 zł, nie chciała.
Wspaniała dzielnica, dużo zieleni, dużo sklepów.
Raz, że to jest mało sklepów, mało wszystkiego, mało jakiegoś takiego zainteresowania. Bałagany są na osiedlach.
Generalnie no to jest skupisko bloków i co tutaj? Zabawy żadnej nie ma.
Ale są, widziałam, gorsze są dzielnice od Bródna.
No w razie są ludzie, którzy nie doceniają.
Nie, no to...
Nie doceniają, jak się miasto upiększa.
Zejść to na pewno zejść, bo tylko no, trzeba być może mydłem albo jakimś mydłem, albo roztworem jakimś.
Chociaż mamy swoje lata, urodziliśmy się tutaj, tak wciąż na nowo odkrywamy Warszawę.
Ja jestem z drugiego pokolenia bródnoszczaninem, a dzielnica Bródno podlega pod gminę Targówek. Także no, ja mam sentyment w ogóle do tej dzielnicy, tak, że trudno coś powiedzieć z mojej strony obiektywnie.
Moja mama najlepiej to określała, że tak jak mieliśmy się sprowadzić na te Bródno, że wszędzie się wyprowadzi, tylko właśnie nie na Bródno, nie na Bródno.
Ja rysuję kota, no bo to jest dom dla... Zwyczajny dom? Nie, tutaj jest dom złodziei. No.
A ty w którym mieszkasz?
Ja w tamtym mieszkam.
Tutaj proszę popatrzeć, tu po lewej stronie, tu. O. I to tak wygląda. Myśmy sobie zabudowali tą ścianę, a zrobiliśmy sobie z przedpokoju wejście. I w związku z tym taki pokoik powstał, bo niektórzy to sobie połączyli kuchnię, bo tu jest obok kuchnia. To wszystkie takie same tu na parterze układy. I połączyli sobie kuchnię, powiększyli kuchnię.
Gotuje się na kuchenkach elektrycznych. W całym bloku, pani zobaczy, 10-piętrowy budynek nie ma gazu. Wszyscy mieszkańcy włączają kuchenki i sobie gotują obiady.
No nie jadłem właśnie dzisiaj na śniadanie nic, ale za to na drugie śniadanie zjadłem jajecznicę z pomidorami i serem.
Zrób tosty francuskie, pogadamy.
Chodź, idziemy na koło. Mamy siłę jeszcze odbijać, pograć sobie w tenisa. Wnusio przyjechał do dziadka. No i korzystamy z okazji, żeby sobie trochę sportu poużywać.
Jest to może w pewnym sensie niektórzy mówią sypialnia, ale to też ma złe i dobre strony, dlatego że w tym momencie ludzie tutaj przyjeżdżają, że tak powiem, wypoczywać po pracy i jest troszkę ciszy swoją drogą też.
Nie mogę narzekać. No wszędzie są ludzie dobrzy, porządni i źli.
To, co się dzieje, jest git. <laughs> Imprezy.
Zajebiście.
Tak, Karol Krawczyk przyjdzie, zaśpiewa.
Ja bardzo lubię muzykę. Mam w domu adapter, jeszcze na te stare płyty, te wielkie mam. I mam taki nowoczesny adapter, radio i na te malutkie płyty. No nie umiem wszystkiego tego nazwać, bo tak jakoś czasami to ulatuje z głowy, ale zawsze sobie słucham czegoś.
Mnie to zawsze ciągnęło na wieś. Ogólnie no, nie lubię miasta. No. Sąsiedzi czasami są uciążliwi, imprezy robią po godzinie pierwszej, drugiej w nocy, dzieciaki się budzą. To jest też uciążliwe. Takie właśnie mieszkanie na kupie.
Najlepsze to by było, jakby każdy pilnował swojego nosa, nie wtrącał się w inne sprawy.
Nie, przecież nikt do mnie do mieszkania nie wchodzi.
Jeszcze ja! Jeszcze ja wciąż!
Imprezuje się. <laughs> Jakoś tu wszystko leci. Praca, szkoła.
Bloki to jak bloki. Jedne nowocześniejsze, drugie mniej.
Widzi pani, jak ładnie trzynastka odnowiona ten dom. Jeden szary, drugi szary, tu jest zielony ładny. Tak. Ochrona. W ochronce pracuje. Jako ochraniacz.
Ciekawe życie, interesujący klimat panuje tutaj.
Życie na Targówku leci powoli.
Ale aleluja i do przodu, jak mówi ksiądz Rydzyk.
No myszko, jak jest kałuża, no to jest trudno. Ja powiedziałam ci, że padał deszcz, jest bardzo mokro.